Cześć, to kolejny filmik w serii Szalunkowe Sekrety, dziś o głowicy krzyżowej. Głowica krzyżowa to metalowy element łączący podpory szalunkowe z dźwigarem H dwadzieścia, zapewnia stabilność i równomierność rozkładu obciążeń. Dlaczego jest kluczowa? Stabilizuje podpory, równomiernie rozkłada obciążenia i pasuje do różnych systemów szalunkowych. W praktyce głowice krzyżowe łączą podpory z dźwigarem H dwadzieścia, omawianym w odcinku numer dwa, zwiększając stabilność całej konstrukcji, szczególnie podczas betonowania. Głowica krzyżowa to mały gigant w budownictwie, zapewnia bezpieczeństwo i jakość w każdym projekcie. Na rynku dostępne są głowice malowane, ocynkowane, prętowe i kątowe. Każda ma swoje unikalne właściwości i zastosowania. Śledźcie nas, aby odkryć więcej fascynujących aspektów budownictwa w naszej serii Szalunkowe Sekrety. Dziękujemy za oglądanie. Do zobaczenia na następnej budowie.